Hejka wszystkim, witajcie w dzisiejszym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku ocenimy nowe postacie, które nam Genshin Impact zaprezentował. Jestem ciekawa również Waszej opinii, o którą możecie się podzielić w komentarzu. Wiecie, jestem bardzo ciekawską osobą, e, tak więc z chęcią posłucham. A pierwszą postacią będzie Faruzan, mam nadzieję, że dobrze czytam. E, I ogólnie to tak, uważam, że jest bardzo ładną postacią, taka nietypowa, której jeszcze nie mieliśmy w Genshinie. Ogólnie tak, taka po prostu dla mnie to jest taka laleczka. Taki design jest właśnie związany z Sumeru. Chociaż wątpię, żeby dużo o niej było w fabule, dlatego myślę, że ona jest czterogwiazdkową postacią. Zapytacie, hej, a czemu tak myślisz? Z tego względu, że wprost wygląda jak czterogwiazdkowa postać. Nie wiem dlaczego, ale mi tak przypomina. I jak posłuchałam kilku innych osób, również tak twierdzą. Tak więc myślę, że jednak tutaj e, Faruzan będzie czterogwiazdkową postacią. Napiszcie waszą opinię, ale ja tak myślę. E, Faruzan będzie postacią Anemo i z tego co wiemy ma być również łuczniczką. Zobaczymy, czy nią będzie, czy nie, chociaż są takie przecieki, że ma być niby łucznikiem. Zobaczymy, pożyjemy. A drugą postacią to jest Kam- Scaramouche. Czemu nie umiem wymówić? Ale sorry, już jest praktycznie dwudziesta pierwsza, tak więc możemy mi już wybaczyć moje błędy językowe. E, tylko chciałabym, żeby to jutro już wleciało tak z rana, ten filmik. No i ja uważam, że tak. On jest Anemo, co były przecieki o nim i myślałam, że może być. Mam nadzieję, że będzie D P S-em. Bardzo bym chciała, bo chciałabym też nim dużo grać, że wiecie, że bo on był taką moją tą postacią, taką wiecie, no tym moim takim oczkiem w głowie. E, no ale zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, tego jeszcze nikt nie wie. E, z... I tak naprawdę on mi się dosyć podoba designowo, dosyć jest podobny, mam nadzieję, że tą czapkę będzie miał, chociaż wiem, że Hoyoverse miał z tym problemy. No ale mam nadzieję, że będzie ta czapka, bo mi się podoba. Jednym słowem, dosyć krótko tak opisując go, jest bardzo fajną postacią, chociaż wiem, że wzbudził dużą kontrowersję wśród graczy, że no jednak oczekiwali tego Skamarusza, Scaramouche'a, którego jest. No ale zastanówmy się. Zaraz wychodzi Weekly Boss w trzy dwa. No to czego oczekujemy, że będą taką samą postać wypuszczać jak Weekly Bossa? No chociaż tak jest Raiden Shogun, co nie? No ale to jest już inna sprawa, co nie? Trzeba to zrozumieć. No ja ich rozumiem, popieram, bardzo mi się podoba, liczę na to, że <laughs> będzie go więcej e, i że mi wypadnie. A w, tak naprawdę to cała moja opinia. Wy napiszcie w komentarzu, o czym myślicie, czy Wam się podobają te postaci. Możecie również zostawić łapeczkę w górę, żeby mnie motywować i zostawić subika, żebyście wiedzieli o moich najnowszych filmikach. A ja się z Wami żegnam, nie przedłużam Wam dnia, wieczoru, nocy, nie wiem kiedy to oglądacie, miłego obiadku, Lizi lub śniadanka, kolacji, nie wiem kiedy to oglądacie. Ode mnie wielkie buziaczki dla Was i to tyle. Pa, pa!